Dzień dobry.
No i dzisiaj postaramy, ja się postaram wbić piątą, nie, nawet szóstą, a nienormalny ty jaką próbujesz wbić?
Siódmą.
No, bo on ma tam tysiąc punktów jeszcze do wbicia.
No.
Więc wiecie, on ma już trudniej.
Ile masz tu w krzaku ten szybką.
Jaką? Szybką.
Yy, nie wiem, ja mam szybką niebieską, a tam masz szybką zieloną.
Nie, nie.
Tu masz M K i harpun, a tu masz Famasa i ban.
A mam M K. Jezu, ja mam, ja mam fl-, e, flapera, jedną dużą potę i ten, i jeszcze mam ten.
Ej, ja też mam jedną dużą. To ja wezmę bandaże zamiast tej dużej. To masz dużą potę.
To weź. A gdzie jest wo-, e, gdzie jest szybka? Nie ma tu szybkiej.
Tam jest w krzaku.
A.
Wziąłeś tą dużą potę? Wziąłeś.
Tak, wiem. Taktika. Ja wolę taktikale niż... Dobra, chodź powoli do strefy, chodź.
No i, i teraz taki...
Dobra, już kampimy powoli.
No tak.
Ej, a, a kiedy się zaczniemy turtlować?
Ja ten sobie zajmuję.
Kiedy się turtlować zaczniemy?
O, co? No w małej strefie, a kiedy ja w tym jestem, to idź jeden dalej idź ode mnie, albo jeden do przodu na przykład.
Jeśli mnie przyłapią, to chociaż tylko mnie zabiją.
Au.
Dobra, jesteśmy na granicy strefy, więc powinno być dobrze. Typy!
Powinno. Nie strzelaj.
Dlaczego? A już jednego trafiłem. Dobra, idzie do nas, uciekamy.
Nie, nie uciekaj. Nie zmieniaj broni.
Bo może nas nie znajdą.
Ja ich nie widzę.
Bo cię oszukałem. Hehehe.
Mm, tak też podejrzewałem.
No i niedługo się będziemy chyba już na farmę przemieszczać.
Po co?
Ja gram tylko na M K i pompę.
Ja ze strefą idę.
Ja gram tylko na M K i pompę.
Ja y, mam tak. Kilof niebieski to jest kosa. Później mam taktikala niebieskiego, później M K niebieską, harpun niebieski, sześć potek zielonych i pięć bandaży szarych.
A ja mam tak. Ziel-, e, kilof niebieski kosa. E, zielo-, zielona tactical zielony, jeden fl-, flaper, dwie duże niebieskie poty i ten, i trzy małe.
Nie zmieniaj broni. No widzisz.
Ja mam dużo leczenia, więc dobrze jest. Przeżyjemy.
Mm.
Co, i będziemy tak kampić cały czas?
Tak.
A, bo ty chcesz grać pod punkty.
Tak. I w lejcie dopiero pozabijamy.
Czyli kiedy będzie mała strefa.
No.
A ile Szymek ma teraz punktów?
Nie wiem.
O Jezu, krzaka prawie zniszczyłem swojego.
No widzisz. Bo zmieniasz bronię bez sensu. No i po co tak robisz?
Bo chcę.
No i jak cię wykryją, to nie gramy A M.
A na razie mnie nie wykryli.
Mm.
Dobra, ja kończę live'a, bo mi się nie chce go teraz nagrywać.